A teraz dokona się ceremonia poświęcenia sztandaru. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
Który stworzył niebo i ziemię.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam przedziwny przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci. Pobłogosław ten sztandar należący do wspólnoty pszczelarzy. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, byli wspólnotą pokoju i ochotnie nieśli pomoc innym. Za przyczyną świętego Ambrożego udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw duszy i ciała. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Święty Ambroży, patronie nasz, święty Ambroży, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami. Ambroży, patronie nasz, święty Ambroży, patronie nasz.